Co ja widzę w USA? Siódmy odcineczek sklepu Lowe's. Zaczniemy od tego pięknego łabędzia. Czyli tak, chodzę dzisiaj po sklepiku Lowe's i pokazuję Wam wszystkie ceny wszystkiego, co tu jest. 6 odcinków już było, ten jest siódmy, tak? Okej, już nie będę mówił, który odcinek, ale chyba siódmy. Bo mogłem się pomylić. Ale tak, chodzę po Lowesiku i pokazuję Wam wszystkie ceny. To już wszystkie były narzędzia, nie narzędzia. Polecimy sobie teraz tymi uliczkami. I tu mamy jeszcze takie jakieś prądotwórcze rzeczy. Mierniczki do mierzenia. Kombinereczki. Wszystko tu jest. Proszę. O, patlajciki takie. O, trytytki do wyboru, do koloru. 4 dyszki, 3 dyszki, 7, 3, 5. Co tu mamy? Takie różne elektryczne rzeczy. Zakręteczki. O, to tak pięknie jasno. Przedłużaczyki. Proszę. Bezpieczniki. O, taka lampeczka na głowę, 25 dolarów. Wszyscy Was zobaczą w jasności. To są takie rzeczy, takie ceny. Też bezpieczniki, niebezpieczniki. Ale w większości to bezpieczniki. O, i światełka takie do prądu. Włączacie i świecicie. To wszystko już było. Prąd, prąd, przewody do prądu. Kabelki cienkie, grube, białe, zielone, niebieskie, czerwone, pomarańczowe.
Takie te izolacje do kabli. Proszę, ceny, nie ceny. Tak? Czy to są, nie są ceny? Nie, to przewody są. One są pozamykane. Ciekawostka jest taka, że takie małe rzeczy teraz zamykają, bo są drogie i ludzie to robią sobie przywłaszczać i wszystko jest, widzicie, w tym. Tu jest kamera nawet na górze, nie? <laughs> Jest krata. Także w Ameryce teraz wszystko zamykają po prostu, żeby ktoś sobie to nie przywłaszczył. Dzwoneczki, kamery z dzwoneczkami. Teraz popularne jest to wszystko. Wszyscy wszystko nagrywają w domach, przed domami. No, tu jakieś puszki elektryczne. Puszki prądowe, nieprądowe. Także, o, chyba burza jest, bo szumi strasznie. Przyszłem, to jeszcze było słońce. Kurczę, tu już pewnie siedzę w tym sklepie 2 godziny. Chyba strasznie leje, bo słychać w dachu. I tego pewnie nie będziecie słyszeli, ale zaraz jak wyjdę ze sklepu, wam pokażę, jaka piękna, piękna pogoda deszczowa się zrobiła. O, tu są różne takie przyklejaczki do krzesełek, nie krzesełek. Można sobie kółeczka zrobić, swój własny pojazd. Teraz dosyć popularne są takie z tymi na USB jeszcze. To nie ma, gdzieś na pewno tu gdzieś będą, zaraz wam pokażę. O, tutaj są dwa gniazdka takie i dwa na USB. To jest dosyć popularne, ale w Polsce pewnie tak samo, nie? Ale strasznie pada. Szumi fest, ale to dobrze. Podleje naturę. Takie różne te, o, wszystko poprzykręcane, żeby ktoś nie zahabecił. Wszystko tu jest. O, proszę, można sobie swój ulubiony napis ułożyć albo swoją cyferkę. Takie przewody. Taki kabel przykładowo kosztuje 3 dyszki. Jest tego kabla 15 fitów.
Wszystko tu jest. Jakieś gąbki, nie gąbki, o. Drabinki, klameczki, klameczki różnego rodzaju. Do szuflad, do drzwiczek. Takie ceny przykładowe są. A z drugiej strony klameczki. O proszę, kasa pancerna. Czyli pancerna taka dosyć na broń, co nie? Bo to jako, no może być pancerna i można schować broń. Taka kasa tysiączek kosztuje, a taka 8,5 stówy. Tutaj w Stanach nie trzeba, czy jak ktoś ma broń, nie trzeba ją niby nosić, czyli nie ma obowiązku w sejfie, ale dobrze by było ją chować do takiego właśnie sejfu, żeby dzieci czy ktoś nie miał dostępu, co nie? Są całkiem inne przepisy niż w tym. Tu dużo ludzi ma na przykład takie małe sejfy na broń, co nie? Że sobie chowasz broń albo kosztowności. Klamki, światełek. O proszę, ile rękawiczek. Do wyboru, do koloru. Na duże rączki, małe rączki, dla kobiet, dla mężczyzn. Wszystko jest. I też są takie popularne teraz na przykład zamki, jak ktoś gdzieś wynajmuje mieszkania, czasami na przykład na Florydzie dużo jest takich, że jedziecie sobie i na przykład podajecie cyfrę, cyk i wchodzicie, co nie? Żeby ludzie już wam nie musieli klucza dostarczać, takich rzeczy, no to takie coś jest. Proszę, okulary, słupeczki, narzędzia to już były. O, tu też klucz. Nie wiem, czy samemu tu można dorobić, czy nie, ale kiedyś pokazywałem tam w filmie, nie, to już gościu robi, ale w filmie pokazywałem, jak w Walmarcie można samemu sobie dorobić takie coś, także o, oleje silnikowe, przykładowo Mobil 12 dolarów. Ile tego jest? Prawie litra, nie? Macie 12 litra oleju.
Tu jakieś zaczepki różne. O, coś do auta będzie. Dmuchaczka. Dmuchaczka, sprężarka 65. Co tu jeszcze do auta fajnego? Jakieś światełka, nie światełka. Haczek. Taki haczek. Haczyk czterozadaniowy. Piękne cuda. Sznurki. Wszystko tu jest. Takie najazdy na samochód, jak ktoś ma pick-upa, taki najazd 200 kosztuje. Tutaj mamy co jeszcze? Klameczki różnego rodzaju. Jakieś zamknięcia garażowe albo nie garażowe. Zawiasy, nie zawiasy. Cudawianki. O, tu jeszcze jakieś metale, kształtowniczki, takie rzeczy. Drabina stuwa. Tu mamy co jeszcze? Jakieś kleje, tak? Kleje Gorilla. Taśmy. O proszę. Ktoś kiedyś pytał właśnie o takie śrubki, nie śrubki, wkręty, to macie, proszę bardzo. Chcieliście, to macie. Gwoździe różnego rodzaju. Tu jakieś śruby różne, zakrętki, haczyki. Masa tego jest. Macie rozmiary przykładowo, nie wiem, 12 kosztuje, 12 dolarów. I o, od razu macie bita takiego. Przeważnie tak jest, że oni wrzucają bita, jak sobie coś tam kręcicie. 9 razy 2,5 cala i sztuk jest 74 sztuki. No i kosztuje 12. Tu jest czasami tak, że czym większe, o takie wiaderka jak na dole, bardziej się opłaca, ale czasami to nie jest konieczne, że <laughs> czasami to jest tak jakieś policzone, że takie małe woreczki kupicie, znaczy no nie, no w większości to jest tak, że kupicie właśnie takie duże, jest taniej, nie? No ale czasami jest tak, że to samo wam wyjdzie, jak kupujecie na przykład takie malutkie pudełeczko, nie wiem, gdzie akurat nie są te co na dole, ale jak to przeliczycie, no to to samo wyjdzie, nie? Ale wiadomo, że niby tak jest zawsze, że te większe są tańsze, ale niekoniecznie.
Takie śrubeczki jeszcze. Wszystko tu jest. Co tu jeszcze mamy? O, takie. Takie rzeczy. Także kończymy ten siódmy chyba odcineczek, albo ósmy. Jeżeli jeszcze nie oglądali poprzednich odcineczków, to zapraszam do oglądania. No a ja jeszcze zrobię z 2-3 odcinki, takie mniej więcej po 13 minut. Także dzięki za subskrybowanie, za komentowanie i do usłyszonka, do zobaczonka.